Siemano, z tej strony Adik, a to jest nowy Let's Play z Alan Wake. E, Alan Wake, z tego co wiem, to jest gra typu horror. E, nie za bardzo zagłębiałem się, na czym ta gra polega. Wiem tylko, że wcielamy się w niej w pisarza Alana Wake'a. E, no i więcej dowiemy się podczas już samej gry. Podobno gra jest dość krótka i mm, cóż, od razu mówię, że jeżeli ten let's play w ogóle się pojawi, to najprawdopodobniej wszystko jest już e, nagrane i wysłane. Przynajmniej tak to będę próbował, e, wiecie, rozwiązać. Okej. Więc zaczynamy nową grę i zagramy sobie na normalnym. No to ja się już zamykam, a wy oglądajcie cutscenkę.
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. I'd seen the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Suddenly, his body was gone. I was in shock from the crash. I could hardly stay on my feet.
Okej. No to dobra. Mhm. Jak widzimy, nasz główny bohater ma problem. I z góry przepraszam za mój <clears throat> głos, bo jestem troszeczkę chory. No może nie troszeczkę. Eee, no i mam katar i tak dalej, lekki ból gardła, więc
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
mogę brzmieć inaczej. Mm, z początku powiedzmy coś o optymalizacji. No cóż, na mm, ustawieniach H D mam około pięćdziesięciu teraz trzech F P S-ów.
The bridge had collapsed. I'd have to find another way to the lighthouse.
No okej. Gram w grę na ślepo, właściwie grałem dotąd wcześniej. Znaleźliśmy jakiś termos. I tędy nie przejdziemy. Mm, sprawdzałem <laughs> wcześniej i na szczęście nie ma niewidzialnych ścian, więc możemy spokojnie zginąć idąc tam. Więc spróbujemy znaleźć inne przejście. I najprawdopodobniej jest tutaj. Okej. Czyżby to był ten, e, ktoś, kto nas... O, o! O fuck!
You don't even recognize me, do you, writer? You think you're God?
E... O fuck, okej, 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 okej.
You think you can just make up stuff?
Odejdź, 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 odejdź!
Play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama?
Ups! Dobra, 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 spokojnie, spokojnie.
You're in this story now, and I want you.
On, on nic nam nie zrobi. <gasps> Okej, on nie ma dobrych zamiarów.
You're a joke. There would be a single sentence in your books if it wasn't for your editor.
Ha, ha, i co teraz?
You'll never publish another one of your shitty stories.
No jak mnie zabijesz?
'Cause I'm gonna kill you.
Haha.
It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit. You're a lousy writer.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Cheap thrills.
Żeby nie było, ja się bardzo boję takich gier. Jestem <laughs> bardzo strachliwą osobą, jeśli chodzi o gry. Em, nie boję się filmów, ani nie wiem, jakichś, e, innych tego typu rzeczy, ale gier bardzo.
You missed your deadline. Damn.
Aha, a, okej. No dobra. Ups! Niedobrze, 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 niedobrze. To są strzałki. O! Dobra, zaraz umrę. No. Okej, chodź. Dobra, to zdecydowanie nie powinno być tak. Okej, jeżeli będą przez całą grę tego typu wrogowie, to w sumie nie mam się czego na... Ma... O, chyba już... Aha, czyli coś takiego. No dobra, chodź. Ups, nie. O, o. Dobra, spokojnie. O tak, okej, udało się. No.
A gdzie on zniknął?
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
Okej, czyli to nie jest zbyt normalne. Punkt zapisu, super. Mamy... O, o.
How does it feel to die by the hands of your own creation?
No nie jest zbyt dobrze. Dobra, dobra, spokojnie. Nie dość, że gram na ślepo, to jeszcze gram w grę, której się ewidentnie trochę boję. Spokojnie, nie patrzeć za siebie, nie patrzeć za siebie, nie patrzeć za siebie. Czy to był jakiś ptak, czy smok, czy pterodaktyl? Boże. Nie, nie gaś, nie gaś, nie ga... Aha. Czy tam ktoś stoi?
This way, this way!
Nie, to chyba jest ktoś dobry.
Hurry!
Staram się.
Mister Wake, it's me. Clay Stewart, remember? Quickly, get inside! There's no time to lose!
Okej. Wybieram. Nie.
Oh, no!
O fuck.
Stop! No! Damn it, die! No! No!
Uh oh.
No!
Ups.
I was trapped. There was no way out.
On się tutaj nie dostanie, prawda? O, o. O nie, o nie, o nie, oko, oko, oko. Okej, wyjdźmy na chwilę do menu. <laughs> Spokojnie. Myślę, że trzeba będzie troszeczkę mm, głośność mowy podwiększyć, zwiększyć. Moment, ja to zaakceptowałem? A, okej. Najważniejsze to nie panikować, choć wszędzie są mi kogoś oczy. O, dobra. Dobra. Nie, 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 Pani, panikuję, panikuję, spokojnie. Mm, Okej, on się tutaj nie dostanie. Okej!
It was a death trap. I had to get out.
Czyli musimy się stąd wydostać. Szybko, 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 o, o. O Boże, o Boże. Nie jest dobrze. O kurde, on tu wchodzi. O. Dobra, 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 dobra.
Follow the light.
Dobra, dobra, będę podążał, będę podążał. Gra ma zrytą optymalizację, ale...
You are hurt. You should go into the light.
Noż przeszko... Prze, przeszkocz, przeskocz to.
You are only safe there.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie ma go. Nie, jest gdzieś. Ale gdzie? Dobra, poszedł sobie.
You must go into the light.
Mhm. Aha. Więc światło jest naszą mocą.
Well done. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand?
Nie.
No.
Follow my light.
<clears throat> Okej, ale kim ty jesteś? Kto nam pomaga? Boże. Okej, albo tu się dzieje coś dziwnego, albo Alan ma układy z Bogiem, czy coś takiego.
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing.
Okej, światełko, światełko, światełko.
The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
Uuu.
You can't hurt him now.
Spoko.
The darkness protects him from all harm.
Dobra.
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light.
Odejdź. Gdzie? Nie, ja się tam boję iść. Nie, nie, nie.
Pick up the flashlight.
Okej.
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
No dobra. O co chodzi?
You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun.
Tak, broń!
Pick up the...
Now you'll die.
Haha.
Good.
Okej.
You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
Nie, nie musisz iść, naprawdę.
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
Okej, nie jest dobrze.
The lighthouse was the last safe place on Earth.
Mhm. Mamy osiągnięcie, nice. Mhm. Tak więc mamy maksymalną ilość amunicji i mamy tylko rewolwer.
This way, and now I'm gonna kill you.
Mhm. Dobra, spróbujmy iść gdzieś, gdzie jest więcej światła. Choć w sumie... Dobra.
Hmm. Okej. No to nie jest tak źle, już ogarniamy wszystko i wiemy, co tutaj się dzieje. To znaczy, ja dalej nie wiem, ale okej. O Boże! Skąd on się tam wziął? O Boże, tu jest kolejny, tu jest kolejny, tu jest kolejny. O mo! Nie, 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 nie. O Jezu. Okej.
You made me this way.
Dobra.
Now I'm gonna
Czy to, w co strzelamy, jest ważne, czyli mm, headshoty się liczą? Być może. O, o, ale tu mamy też baterię, no to niezbyt dobrze. Tutaj byli gdzieś ci zamaskowani. No i niezbyt... Okej. Dobra. Kurde, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Spróbuję uciec. Ha, ha, ha. Dobra, tutaj jesteśmy chyba bezpieczni. Dobra. Mamy jakąś nową broń. A spróbujemy jej użyć. Gdzie oni się podzieli? Czyżby zniknęli? Wątpię w to. Gra ma świetny klimat, po prostu. Okej, ta broń jest epic. Jednak myślę, że na razie pozostaniemy przy tej. Okej, idziemy dalej.
You're dead. Just like
Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam już wkrótce do kolejnego. Na razie, cześć!